Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again.
Kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę, a pozwoli to rozwijać mój kanał.
Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. Zaczynamy odcinek kolejnego vloga od uroczystej gali rozdania nagród Wójta Gminy Kosakowa. My jako Fundacja Siłacze Pomorza bardzo lubimy promować sport i jesteśmy tutaj dzisiaj gośćmi, aby poznać innych laureatów w dziedzinie sportu i kultury. Chodźcie ze mną, zobaczycie, jak jest to fajnie zorganizowane i poznamy innych laureatów.
Hello, hello again. Meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Brała udział również w atletyce Obecnie
If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.
Sojuszu ciał oraz
Hello, hello again.
W dalekim kraju
Hello, hello again. Meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Meet again.
Od tamtej
Słuchajcie, ja dzisiaj jestem tutaj zamiast mojego męża. Niestety nie mógł z nami tutaj być, nie dojechał. Jest z nami wybitny sportowiec. Niejednokrotnie bierze udział w pokazach, jakie organizujemy jako Siłacze Pomorza. Może Marku, powiesz nam, od jakiego roku trenujesz i jakie osiągnięcia najważniejsze?
W sumie w ruchu siłowy zacząłem trenować z początkiem 2019 roku.
No,
Po czterech latach trenowania tak sobie w siłowni. Głównie za namową Marcina Kaczmarskiego, który stwierdził, że no, jakieś tam predyspozycje, jakiś tam potencjał jest, więc trzeba popróbować.
tak, to prawda.
Bicek musi być.
Jak stare przysłowie mówi, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Nas jest dzisiaj tutaj pięcioro i zobaczymy, co z tego wyniknie. Chodźcie tutaj. Będziemy gotować?
Tak.
Co wyjdzie?
Wyjdzie pyszna kolacja, a mianowicie pasta jajeczna, ale niezwykła, tylko będzie to kolorowa i wesoła.
Do dzieła! Pokroimy warzywka i wy zrobicie najpiękniejsze kanapki, takie, które będziecie chcieli zjeść.
Ja hała.
Hała zrobisz?
A.
Okej. To takie zrobimy, dobra? Może.
Zjem najpierw pomidory.
Tiger Przeprowadzki, słucham. Oczywiście za chwileczkę do pana oddzwonię i zapytam o szczegóły. Może to nam zająć jakieś 20 minut. Ma pan chwilę czasu? Dobrze, to za chwileczkę do pana oddzwaniam.
Mama!
Dziękuję. Dzieci już jedzą kolację, a ja śmigam szybko przeparkować auto, bo w końcu przyjeżdża mój mąż i musi mieć miejsce, żeby zaparkować na podwórku, także zostawiam ich na chwilę i śmigam na dół.
Słuchajcie, jedzonko już jest, kolacja gotowa. Ta pasta jajeczna by Kamila zrobiona, dzieciaki zadowolone. Oprócz tego oczywiście ja też suplementację mam tutaj swoją od Fitness Authority. Posiłek zastępczy czasami i tutaj cały arsenał jeszcze witaminki, przedtreningówki i spalacze. Także cały asortyment z moim kodem STRONGMALWA20 macie 20% rabatu na wszystko na sklepie fasklep.pl. Także zapraszam, a ja sięgam jeść pyszną kolację. <laughs>
To się wytnie.
Słuchajcie, nasza kolacja dzisiaj dobiegła końca. Jestem tutaj w sumie, nie przedstawiłam Wam, zaczęliśmy nie od tej strony co trzeba, ale kolacja z koleżanką Kamilą, która jest dietetykiem i pomogła nam dzisiaj przygotować kolację zdrową, pyszną i szybką dla dzieciaczków. Przy okazji spędziłyśmy trochę czasu razem, pośmiałyśmy się, pogadałyśmy. No i cóż, jeszcze tu można powiedzieć.
Można powiedzieć, że właściwie jedną z takich ważniejszych rzeczy odnośnie zdrowego oczywiście odżywiania jest wspólne spędzanie czasu przy robieniu posiłków, no i spożywanie, tak? Myślę, że to jest bardzo łączące i wiążące całą rodzinę. Także słuchajcie, no my już właściwie kończymy.
Tak, już posprzątane, zjedzone.
Posprzątane, zjedzone, wszystko jest umyte, dzieciaki też w łóżkach, także do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Hej.
Kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę, a pozwoli to rozwijać mój kanał.